Witam serdecznie na moim kanale. Pierwsze co chciałem zacząć, to chciałem bardzo podziękować za nowe subskrypcje. Tak. Chciałem, dłuższy czas mnie nie było na kanale, nie nagrywałem żadnych filmów. Też za bardzo czasu nie miałem. Później już chęci. No a tutaj chciałem pokazać, tutaj od ostatniego filmiku zrobiłem trzy podmiany. Na pierwszą podmianę zrobiłem zaraz chyba po filmiku. Później pojechałem na urlop świąteczny. Wróciłem po nowym roku, zrobiłem drugą podmianę. W tym czasie już mi e, akwarium no, no ładnie zarosło. Rośliny ścięłem, powsadzałem znowu szczyty w podłoże. I wtedy jak byłem na urlopie, moja środkowa lampa, tam mam z e, diody założone sześć i pół tysiąca, osiem i pół tysiąca i full spectrum. Spektrum. Ona mi się nie zepsuła, ale przestała działać. Później co się okazało, to ten, to to zasilacz mi się spalił. Próbowałem tą lampę podłączyć pod drugi zasilacz, dlatego, dlatego że u mnie w akwarium są dwa zasilacze. Jeden jest pod y, te diody jednowatowe, drugi zasilacz mam podpięty pod y, wato, y, diody trzywatowe. I do tego jeszcze mam podpięte dwadzieścia diod sześć i pół tysiąca y, po te właśnie diody trzy, trzywatowe. Ten zasilacz łącznie jest o mocy trzysta watów. trzysta watów, tak. No. Tu od razu widać, że trochę jak ta lampa z-, przestała działać, to trochę się ściemniło w akwarium. Ale Monte Carlo tak ładnie rośnie, tak jak widać teraz. Tutaj miałem tą... Później zrobiłem po dwóch tygodniach trzecią podmianę i też akwarium było no, w dużym stopniu zarośnięte. I przez tydzień czasu no, te dolne rośliny nie dostawały światła. Też używam mi-, mineraliz-, mineralizatora Vimi i tam jest tam, niby pisze, że potasu jest pod dostatkiem. No tak, ale pod warunkiem, że się robi te podmiany co tydzień.
U mnie był tam był przestój dwa tygodnie, czy dwa i pół tygodnia. No i chyba mi się wydaje, że tego potasu zabrakło, dlatego to jest moje zdanie, że po prostu te dolne liście pomierały dlatego, że za mało potasu było. No ale podbiłem teraz delikatnie, dałem tam dwa P P M tygodniowo. Chcę zwiększyć tam, chyba jak dobrze pamiętam, to piętnaście P P M jest na mineralizatorze. Dlatego chciałem podbić do siedemnastu. Zobaczymy, co będzie teraz. Na razie rośliny mają ciężko, żeby ruszyć. Zobaczymy, jak tutaj pójdzie dalej. Tak samo tego lotosa tam z lewej strony był tak zarośnięty, że naprawdę musiałem go już po pół akwarium sięgał. Musiałem pociąć go delikatnie, no ale już widzę, że tam już nowe rosną. Zobaczymy, jak to tam dalej pójdzie. Monte Carlo przy ostatnim, przy ostatniej podmianie tam zdrowo podcięłem, bo też już widziałem, że zaczynają mi, zaczyna mi spód gnić. Chciałem, żeby tam trochę światła się dostało. Może to jakoś tam ruszy. Zobaczymy. Ten tak, dzisiejszy update taki zrobię troszeczkę na szybko, dlatego że tak za bardzo też czasu nie mam. Może jakoś tam w weekend wskoczy jeszcze jeden filmik, spróbuję coś tam powiedzieć o tym moim nowym projekcie, co będzie. Może będzie, może nie będzie, no zobaczymy, jak to będzie. Ale będę chciał ruszyć z akwarium. Będę chciał zlikwidować te moje, co teraz mam, krewetkarium trzydziestolitrowe z tetry. Na to miejsce będę chciał postawić sto dwadzieścia litrów. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Raczej to będzie low-tech. Dlatego, że tutaj już tutaj trochę dużo czasu potrzebuję na ogarnięcie tego akwarium. Bardzo czasochłonne jest. Może z czasem też tam będzie podłączona, chociaż no, już myślałem też o tym, żeby tam zrobić jakiegoś małego high-techa. Ale zobaczymy, jak to będzie. Tam jest światło łącznie chyba z sześćdziesiąt watów. Mam dwie, dwie średniówki T osiem po sześć i pół tysiąca. No zobaczymy, jak to będzie. Może jakaś tam mała beleczka wskoczy. Full spectrum. No zobaczymy. Chociaż jakby nie patrzeć, no to tam jedna butla u mnie w piwnicy jest jeszcze dziesięciokilowa. Musiałbym tylko wymienić na mniejszą.
Podłączyć reduk... No, chyba wszystko jest, mam reduktor, mam do butli, dyfuzor. No zobaczymy. Tutaj naprawdę, no w najbliższym czasie będę chciał zrobić, dlatego że mam tutaj dyfuzor z, z kostki lipowej. On trochę za słabo jest, bo musi cały czas zdrowo komputer musi ten podawać. Najprawdopodobniej ten, najprawdopodobniej w następnym tygodniu, jak będzie trochę więcej czasu, będę chciał podłączyć ee, reakt, jak się nazywa? Korpus. Korpus z, z... Oj, nie pamiętam, jak to się teraz dokładnie nazywa. A to jest ten korpus z osmozy, ten z filtra odwróconej osmozy. Kupiłem tam jedno celowe, tam będę chciał podłączyć pod moja, moją pompę. Tą, co jest trochę mocniejsza, te tysiąc czterysta, ona ma tysiąc czterysta chyba. Ten zwykły Chińczyk Sensun. Zobaczymy, jak to będzie. Będę chciał go tam podłączyć na wyjściu już, na wylocie, żeby tam poda-, podawało to tak. No i jakby nie patrzeć, no jeden dyfuzor zostanie nieużywany, no zobaczymy. Na razie tam chciałem właśnie, żeby tak delikatnie coś tam, jakiś low-tech, żeby tak kilka rybek sobie popływało. Zobaczymy jakie jeszcze, jeszcze nie myślałem nad tym, jakie tam będę chciał mieć. Może jakiś korzeń wpadnie tam. Najprawdopodobniej zostanie to uruchomione na piasku. Chociaż już do-, kończymy ten temat, bo to za dużo <laughs> powiem i później nie będę musiał, nie będzie już czego drugiego filmiku ukręcić. Tak tutaj widać, rośliny trochę dostały po, po, po kości. Tutaj widać, zaraz pokażę, jak ta bakopa wygląda. No stan ma opłakany. Stan ma opłakany. Hmm. Zobaczymy. Myślałem właśnie, żeby te drugie akwarium... A to kończymy ten temat akwarium tego drugiego. Skończy następny filmik. Tak i tak to mniej więcej wygląda. Co to teraz na urlopie dorobiłem się jeszcze testu na żelazo. Sprawdzałem ostatnio, jaki tam mam, jakie tam w akwarium żelazo, ile tam tego dokładnie jest żelaza w akwarium. No i pokazało mi, że i zero przecinek jeden P P M. To jest troszeczkę za mało. Chociaż no, jakby nie patrzeć, to światło też trochę słabsze jest. Teraz jest chyba dwieście dwadzieścia, tak, dwieście siedemdziesiąt, no dwieście trzydzieści mniej więcej jest. Teraz podłączone pod akwarium.
No ale tam będę już delikatnie codziennie, jak się światło gasi, tam podbijam. Na razie żadnego pyłku na szybie nie widzę. Zobaczymy, jak to tam dalej będzie. Tak, tak jak widać tutaj trochę rośliny pływają. Prawdę mówiąc nic, teraz zrobiłem podmianę, podciąłem te, podcinałem rośliny, powsadzałem szczyty znowu w, w podłoże. I na razie tam nic nie robiłem, tam kilka wyskoczyło. Ale tak jak mówię, ten update'ik jest trochę na, tak dzisiaj na szybko, tylko też, że za bardzo czasu nie mam. No zobaczymy, jak to tam będzie teraz na weekend. To będę musiał znowu wodę uzbierać, nagromadzić, żeby to zrobić podmianę. I tak to jest. Zobaczymy. Ok. Kończymy na dzisiaj. Tak to wygląda. Zobaczymy, może teraz jakoś na weekendzie wskoczy jakiś filmik jeszcze. Jeszcze raz chciałem bardzo, bardzo serdecznie podziękować za nowe subskrypcje, które tam dołączyły do mojego kanału, które zostały tam, za te komentarze tak samo. Dziękuję bardzo i do usłyszenia. Trzymajcie się.